Witamy medalistów Polskiego Związku Bokserskiego. Witamy! Witamy! I gratulujemy! Brawo, brawo!
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last.
Zawodnicy i zawodniczki.
Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
Uważam, że bardzo dobry występ, chociaż też lekki niedosyt, ponieważ w niektórych walkach było bardzo blisko do zdobycia kolejnych medali, szczególnie w grupie męskiej. Natomiast jak sami widzimy, ten, można powiedzieć, program szkoleniowy jest dobrze dopasowany i już z kolejnej imprezy przywozimy sześć medali, więc uważam, że jest ok.
Na pewno jest jakiś niedosyt, aczkolwiek nie mówię, że nie jestem zadowolona, bo srebrny medal to też jest duże osiągnięcie, jako że ja jestem też pierwszym rokiem juniorki, ale wiadomo, niedosyt zawsze zostanie, nie?
Yy, no jak oceniam? No dobrze, no. Trenuję, trenujemy od stycznia yy, z trenerem, z trenerem Czarkiem i, i Darkiem. No dobrze nam się pracuje. Yy, wszystkie, wszystkie obozy dobrze przepracowane, więc no, no dobrze. No.
Ogólnie czuję się dobrze, wiadomo, jest niedosyt po walkach. Liczyłam na złoty medal, no w tym roku brązowy, ale nie poddaję się i lecimy dalej.
Na pewno myślałam o czymś więcej, no liczyłam na to złoto, ale no niestety w tym roku nie wyszło.
No, szczerze mówiąc, wiadomo, oczekiwania zawsze myślimy o pierwszym miejscu, ale jest medal, więc nie jest najgorzej.
Ale nie uciekać jeszcze.
Pierwsza walka, pierwszą walkę wygrałam, byłam z siebie zadowolona, ale to nie było moje możliwości. Trochę mnie plecy też ograniczyły, ale naprawdę była dobra walka. No niestety w walce półfinałowej mi się nie udało, ale wiem, że oddałam w niej serducho.
To też była trudna rywalka, ona była sporo niższa, taka trudna do trafienia.
Lżejsza. Tak, była bardzo, była dużo lżejsza, więc była szybsza ode mnie i trudno było mi ją wyczuć też w tym ringu, i, ale próbowałam dać siebie wszystko i dałam. Zwłaszcza, że miałam w ogóle nie jechać, więc brązowy medal, <laughs> więc brązowy medal to naprawdę duże osiągnięcie.
Doszło do wielu wymian i wydaje mi się, że nie do końca było konsekwentne to jednak liczenie, bo te wymiany to cios na cios, więc równie dobrze...
No ja tam nie widziałem, żebyś tobie się coś stało dużego.
Tak, ja jakby nie czułam jakoś bardzo tych ciosów, przeciwniczka moja też dostawała, więc to mogło pójść w dwie strony na pewno, nie? Taktyka była właśnie pracować na nóżkach i przepuszczać i tak dalej, ale no prawie, <laughs> ale już kurczę strasznie napierała dziewczyna i już jak już widziałam, że tak średnio mi wychodzi przepuszczanie, to stwierdziłam, że po prostu pójdę się bić, a że akurat była w bitce lepsza, no to już będziemy pracować nad tym na pewno.
No prawie się udało. Taka sportowa ambicja się włączyła, tak, żeby nie odpuścić.
Tak, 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 dokładnie. Trzeba naprawić błędy, tak.
Tre...
Ja też drugi raz dopiero byłam na takiej imprezie i na pewno to wpłynęło na to jednak trochę presja, bo złoto to jest jednak marzenie nasze. Tutaj my po to pracowaliśmy, po to tam jechaliśmy jednak.
No, przegrałam trzy dwa, także czuć bardzo niedosyt.
No i właśnie miałem zapytać, jak wspominasz tą walkę, jak, bo, bo ona no, była równa, krótko mówiąc.
No, była równa, zabrakło pewnie obr- obron po wymianach i no, jestem trochę zmęczona, ale ogólnie jest bardzo dobrze. Trzeba wyciągać wnioski i na pewno dużo się z tego nauczymy.
No jest niedosyt, jest niedosyt, dlatego że y, wiem, że mogłem, mogłem to wygrać i byłem w stanie to wygrać, no ale no niestety, nie tym razem.
Czego zabrakło? Co się stało w tej walce finałowej?
Teraz nie jestem w stanie w sumie powiedzieć, ja jeszcze do tej pory nie oglądałem tej walki. W sumie wszy-, wszystko na szybko, tu przyjechaliśmy teraz do Polski, w ogóle muszę na spokojnie w domu teraz odpocząć i obejrzę sobie tę walkę z trenerem, obgadamy ją i, i zobaczymy. Bardzo chciałbym podziękować mojemu trenerowi Krzysztofowi Szotowi yy, za to, że był ze mną na miejscu na Mistrzostwach Europy od pierwszej do ostatniej walki. Yy, I dziękuję mu za to, że ze mną był i we mnie wierzył, bo bez niego tego medalu by na pewno nie było. Dziękuję bardzo moim rodzicom i mojej siostrze za to, że we mnie wierzyli i mocno trzymali kciuki z Polski. Yy, dziękuję bardzo kibicom i osobom, które oglądały moje walki, moje poczynania yy, z, z, z Polski. Yy, dziękuję bardzo mojemu sponsorowi firmie C M I i dziękuję bardzo miasto Bytom za to, że mogę się rozwijać pod, pod ich skrzydłami i dążyć do swoich marzeń i celów.
Tak, no chwilę przerwy i później znowu wracamy, bo Mistrzostwa Świata już tuż, tuż zbliżają się i tam będzie forma i dopiero tam pokażę. Mam nadzieję, że jeszcze więcej niż tutaj.
Szczerze nie oglądałam jej i po prostu nie dałam rady się <laughs> przełamać jeszcze, żeby ją obejrzeć.
Jesteś zła po prostu?
Tak, no jestem zła, no mam niedosyt po prostu. Przygotowania poszły mi dobrze, więc nic bym nie zmieniła, tylko jedyne, co bym mogła zmienić, to nastawienie do walki. E, Teraz parę dni muszę odpocząć, tak naprawdę wracamy od, e, za parę dni do treningów. No ja się przygotowuję po Mistrzostwa Polski, później mam Mistrzostwa Świata, jeszcze w, tu-, w turniej nam, e, wleci międzynarodowy, także wszystko się ułoży.
Mistrzostwa były naprawdę na wysokim poziomie, bardzo dobrze je oceniam i oby więcej było jeszcze takich imprez. Odpoczynek na pewno będzie dopiero jakoś w lipcu, bo teraz będą przygotowania do Mistrzostw Polski, potem jeszcze mamy w czerwcu turniej na Egerze.
Z każdej imprezy przywozimy medale, więc jest, jest to cały czas do przodu. To, co widzimy, to są zupełnie inni zawodnicy, zupełnie inaczej boksują, także myślę, że w przyszłości to przyniesie nam dużo pozytywnych, że tak powiem, wyników. Postawiliśmy sobie poprzeczkę, można powiedzieć, bardzo wysoko, ponieważ od, od pierwszego już miesiąca tego roku, co miesiąc jest gala Suzuki. Musimy podkreślić też, że na tych galach oprócz seniorów też pokazujemy młodych zawodników, co jest dla nich bardzo ważne, pokazywanie się, starty na tak dużych imprezach. Sam taki start przy takiej pełnej oprawie to jest bardzo dużo. No i teraz mamy Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata Kobiet, Mistrzostwa Europy oczywiście seniorów, więc cały czas następne wydarzenia, trzynastego następna gala Suzuki i później następne imprezy, więc praktycznie nie siedzimy, tylko cały czas bardzo mocno pracujemy.